No i odebrane mocowanie do kasku dla mojej kamery. Zamówiłem wszystko w Chinmount. Szło 2 tygodnie prawie, bo to przesyłka z Kanady. Ale zobaczcie to. Bardzo ładnie przygotowany zestaw do klejenia specjalnie na moim kasku. Dzisiaj tego nie będę robić, ale jutro nagram coś. Takie mocowanie, zestaw naklejeczek plus mocowanie jeszcze zabezpieczenia i dodatkowo jeszcze pierdyliard potrzebnych rzeczy, tak żebym mógł korzystać i mieć nowe ujęcia Chinmount. Zobaczymy, jak to działa. Widać, że pięknie, starannie wydrukowane na drukarce 3D. Super sprawa. A całość z kamerką prezentuje się w ten sposób. Fajnie widzę, że już teraz dodali jeszcze śruby imbusowe, którymi można się pozbyć tych dużych śrub tutaj. Tak więc nie wystają takie dwie śruby. Jest dodany do zestawu klucz imbusowy, tak więc jutro kleimy i sprawdzamy.